Konopskyy ostatnio poruszył temat pewnej strony przy okazji afery VPN. I porównał to do tego, że tego typu strona jakby podlega kwestiom zakazanym w Polsce. Mianowicie chodzi o stronę escort. Że to podlega pod pośrednictwo w wiadomo czym, a to w Polsce jest niedozwolone. Czy to nie jest za duża interpretacja ze strony Konopa pod publiczkę, pod wyświetlenia? Czy Konop czasami nie manipuluje, nie narzuca swoją sugestię, swoje wnioski po to, żeby zrobić zamieszanie? Dla mnie ta strona wygląda bardziej jak strona typu OLX. Jest strona, która daje usługi zamieszczenia ogłoszeń w pewnej kwestii, dla pewnej, powiedzmy, branży, społeczności. Jest jedna strona, która zamieszcza i która korzysta z tych ogłoszeń. Niewielka grupa, pisana docelowo do pewnych osób ta strona. I czy nie trzeba tego traktować po prostu jak zwykła strona ogłoszeniowa? Bo po prostu to jest miejsce, gdzie kobiety wrzucają ogłoszenia i pewna grupa osób, która jest zainteresowana tego typu usługami, nazwijmy to, korzysta z tego. I tyle. Czy to nie powinno być tak rozumiane, że to jest zwykła strona z ogłoszeniami w tej kwestii? Co innego, jakby się okazało, że to jest coś więcej, coś, co jest zabronione w naszym kraju, że to jest tylko przykrywka dla pewnej działalności, ale z tego co wiem, ta akurat strona działa czysto ogłoszeniowo. Jak sobie tam popatrzyłem w internecie, okej, jest kwestia, że tam się wykupuje specjalne żetony, za które się po prostu wykupuje te ogłoszenia, ale tu już jest inna kwestia, inna sprawa do poruszenia, tu w to nie chcę wchodzić. I tu nasuwa się jeden wniosek. Czy Konop czasami nie przegina? Nie podkręca jakichś wniosków dla wyświetleń, dla podbudowania swojego wizerunku? Może ego, podłatania ego swojego? Pogłaskania. Więc chcę poznać waszą opinię w kwestii tej strony escort i w kwestii Konopa. Co sądzicie? Na razie, cześć, pa.